Jakie znaki zodiaku są najbardziej szalone? Już ci mówię. Bliźnięta to chodzące tornado pomysłów, które zmieniają się co pięć minut. Dziś chcą malować ściany na neonowy róż, jutro medytują w lesie. Jedno jest pewne, z nimi nigdy nic nie wiadomo. Ich energia to czysty chaos, ale wciąga jak TikTok o trzeciej w nocy. Strzelec to uciekinier z planety normalność. W jednym tygodniu planuje wyprawę do Peru, a w drugim zapisuje się na kurs jazdy konnej w Mongolii. Szalony, spontaniczny, wiecznie w ruchu i absolutnie nie do zatrzymania. Próba ogarnięcia strzelca to jak próba złapania konfetti w huraganie. Wodnik to wizjoner, który już dawno wymyślił własne zasady. Ma szalone teorie, dziwaczne hobby i pomysły, które normalnym ludziom nie przyszłyby do głowy. Ale właśnie dlatego jest tak bardzo fascynujący. Nigdy nie wiesz, czy rozmawiasz z geniuszem, czy z człowiekiem, który próbował zaprzyjaźnić się z dronem. Baran. Jego szaleństwo to inny level. Reaktywny. Najpierw działa, potem myśli. A jak coś pójdzie nie tak, to jeszcze z większym impetem robi to drugi raz. Ryzyko to jego drugie imię. A jak mu powiesz, że czegoś się nie da, no to patrz, jak to robi z ogniem w oczach. A ty jesteś na tej liście? Daj znać w komentarzu.